Witam serdecznie na kanale Wszystkie Lwy i zapraszam Was dziś na czytanie lipcowe. Pamiętajcie proszę, jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli ktoś potrzebuje... Przepraszam Was, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, to zapraszam do opisu pod filmem, tam znajdziecie mojego maila, możecie się na niego ze mną kontaktować. Pamiętajcie o lajkach, o subskrypcjach, o komentarzach, one są bardzo pomocne, także za każdy jestem bardzo wdzięczna, serdecznie Wam dziękuję. No i przechodzę do czytania dla Was, co tam jest ważnego dla Was na lipiec, co powinniście wiedzieć. Karty proszę pokażcie, co dla lwa na lipiec 2020. Karty proszę pokażcie, co dla lwa na lipiec 2020. Karty proszę pokażcie, co dla lwa na lipiec 2020. Karty proszę pokażcie, co dla lwa na lipiec 2020. Na czym lew powinien się skupić, co powinien wiedzieć w lipcu. Ważne informacje dla lwa na lipiec 2020. Ogólna sytuacja, sprawiedliwość. Co pomaga bądź przeszkadza? Pustelnik. Podstawa tej sytuacji, paź kielichów. Co odchodzi? Trójka kielichów. Wasza głowa, o czym myślicie, czego byście chcieli? Szóstka mieczy. Co przychodzi? Siódemka denarów. Wy w tej sytuacji. Wisielec. Wasze otoczenie. Dziesiątka mieczy. Szansa, zagrożenie. Dwójka buław. I potencjalny wynik. Moc. No i pięknie. Lwy, wasza karta na samym końcu. Czad. Co wy macie rycerza buław? Odwaga, komunikacja, ruszanie do przodu. Dużo siły, dużo energii. Może Was troszeczkę rozsadzać w lipcu. Energia. Także jak macie ochotę, to dużo się ruszajcie, bo będziecie mieli dużo energii. Może warto będzie ją spożytkować właśnie na takie fizyczne jakieś rzeczy. No dobra.
Dobra. Pierwsza rzecz, która mi przyszła do głowy, o której powiem od razu, a potem będziemy gadać o reszcie. Dla osób, które są w trakcie rozwodu i które już bardzo, ale to bardzo by chciały, żeby ten rozwód się zakończył, bo on może się ciągnąć, szczególnie jeżeli chodzi o osoby, które mają jakąś tam sytuację zdradzicieli, tak, trzech osób i tak dalej. Możecie też mieć dzieci razem i tutaj może być dla Was ważny czas. No to tutaj jednak pokazuje się, że jeszcze trzeba poczekać trochę. Jeszcze trochę trzeba poczekać, ale dacie radę. I też mam wrażenie, że to się sprawy rozwiążą się na Waszą korzyść, tak jakby. No oczywiście przy sprawiedliwości sprawy rozwiązują się na korzyść osób, a na korzyść których powinny się rozwiązać, czyli na korzyść osób niewinnych. Natomiast na korzyść osób winnych, no to się nie rozwiązują, bo to nie byłoby sprawiedliwe. Natomiast jeżeli nie macie sobie nic do zarzucenia i tutaj byliście ok i to ta druga strona tak jakby zawiniła, to poczekajcie cierpliwie, ale wyjdzie na wasze, tak? Oliwa sprawiedliwa na wierzch wypływa, będzie dobrze. Tutaj przy dwójce buław to są też pozytywne werdykty, także. A poza tym to tutaj ta druga strona się pokazuje jako taka cierpiąca, powiedzmy, więc wiecie. No cierpliwości jeszcze troszeczkę potrzebujecie. Wiecie, wiem, że znaki ogniste to nie są najcierpliwsze i tutaj może Was roznosić już, ale jeszcze taka odrobinka, odrobinka tej Waszej lwiej siły. Dacie radę, poradzicie sobie z tym. Dobra, a poza tym inne sytuacje, już odchodzimy od rozwodów i tak dalej. Ciekawe rzeczy. No powiem Wam tak, mogła być sytuacja następująca. Ktoś mógł do Was no wilk w owczej skórze. Przychodzi niby tu z kielichem, wszystko fajnie, a potem się okazuje, że to tylko romans. Rycerz buław to jest często karta właśnie takiego jakiegoś one night standa, spotkania właśnie na jedną noc, czy typowo romansowej energii, z której raczej nic nie wynika. Przy trójce kielichów też jest często zabawa, imprezy, alkohol, tak, tutaj takie rzeczy. No i tutaj to mogło lub może wyjdzie w praniu. Przy karcie sprawiedliwości właśnie mogło, no ta prawda mogła ujrzeć światło dzienne. I mogliście z tego powodu poczuć się po prostu osamotnieni, bo liczyliście na coś więcej od tej osoby, natomiast no ona raczej tego nie chce. Już jakby pomijam, ile czasu straciliście być może na tą osobę. Jeżeli na nią czekacie, to No nie wiem. Ja Wam powiem szczerze, jeżeli Wy czekacie na tą osobę, to ja bym na nią nie... To znaczy, jeżeli czekacie na coś poważnego od tej osoby, to ja bym nie czekała na nic poważnego. Bo jeżeli czekacie na seks i na romans, to tak, to jak najbardziej. To macie tutaj na taką energię romansową, jeżeli tego oczekujecie i tego chcecie od tej osoby, to jak najbardziej. To możecie czekać tutaj, jeżeli tak jest kawa na ławę wyłożona i macie jedna i druga strona świadomość, że tego właśnie chcecie, no to okej, tak? To jest jak najbardziej. Tylko tutaj ta osoba może mieć jeszcze jakieś sprawy do wyleczenia w przeszłości być może, bo tutaj ona się pokazuje jako bardzo zraniona. Bo macie tak, raz, dwa, trzy, cztery karty seksu. To jeżeli chodzi o seks, to ten miesiąc będzie dla Was czadem i po prostu naprawdę, no mega. Ale jeżeli chcecie czegoś więcej, no to nie, to nie. To powiem Wam, że nie widzę tego. Z tą osobą tego nie widzę. Ale powiem Wam, co widzę innego w zamian. Bo Wasza głowa wychodzi, czyli Wy chcecie z tego wyjść. Wam to nie jakby jeżeli Wam to nie odpowiada, chcecie z tego wyjść, to Wasza głowa łatwo z tego wyjdzie. Takie mam wrażenie, że tutaj macie mentalnie dużo siły, żeby się z tym zmierzyć. Też będziecie widzieć jasno rzeczy. Nie będziecie, mam wrażenie, że Wy sobie nie będziecie wmawiać, że oni chcą od Was białego, jak oni chcą czarnego. Nie będziecie, w ogóle tutaj nie będziecie brali jeńców, jeżeli chodzi o przyjmowanie do siebie prawdy. Tutaj mam wrażenie, że Wy tą prawdę bardzo, albo będziecie bardzo dobrze filtrować kłamstwa, łatwo rozgryziecie takie rzeczy, albo na klatę po prostu to przyjmiecie, że z taką, no po prostu z taką chłodną głową, dobra, on chce tego i tego, wiem już na czym stoję. Nie, że to będziecie płakać, nie wiadomo co robić. Tego raczej nie widzę. Także jeżeli taka jest sytuacja, no to macie duże <clears throat> szanse, żeby ruszyć do przodu mentalnie. Natomiast fizycznie być może nie do końca, ponieważ być może ta osoba gdzieś blisko Was mieszka, albo nie wiem, mieszkacie razem, cokolwiek. Cokolwiek w ten deseń, bo pokazuje się, że jednak tutaj jesteście troszeczkę zatrzymani w miejscu. I teraz oczywiście nie musicie być zatrzymani na tej osobie konkretnie, chociaż możecie. Natomiast może też być tak, że po prostu stwierdzicie, że z tą osobą się nie udało, ta osoba, pokazuje mi się dziesiątka mieczy, czyli z tą osobą raczej będzie definitywne zakończenie. Jeżeli już miałoby coś z tego być, to raczej zakończenie i średnio przyjemne przy dziesiątce mieczy, takie mam wrażenie. I może być tak, że lwy zechcecie zrobić sobie przerwę, po prostu przerwę od relacji.
Zechcecie zająć się sobą, spojrzeć na inne możliwości, które daje Wam świat, a będzie Wam dawał. Przy dwójce buław, dwójka buław w tej talii tego nie widać, ale w takiej bardziej Rider-Waite'owej wersji facet tam trzyma po prostu no globus, tak? No to nie jest globus, no ale no, taką małą kulę ziemską sobie trzyma. Więc on ma świat w dłoniach. I ja tak czytam tą kartę w Waszym wypadku. Będziecie mieli świat u stóp. Już nikt Was nie będzie zatrzymywał. Ewentualnie sami, jeżeli będziecie chcieli się zatrzymać, to będziecie zatrzymani tylko dlatego, że Wy tak zdecydowaliście. I że Wy z pełną świadomością, że tego chcecie, tak się zachowujecie i tak prowadzicie swoje życie. Po prostu. Czyli, dobra, nie wychodzi z tą osobą, bo przyznam Wam szczerze, że może nie wyjść. Szczególnie jeżeli tutaj chodzi o sprawy jakieś poważniejsze. Natomiast to wcale nie zwalnia tempa wszechświata. To nie znaczy, że Wy już nie będziecie tutaj nic otrzymywać, bo będziecie otrzymywać bardzo dużo. Tu będziecie mieli otwarte wrota, tak naprawdę. Będziecie mogli podążyć w kierunku, który chcecie. Możecie zostać singlami, jeśli chcecie. Będziecie mogli poznawać nowe osoby, jeżeli tego chcecie. Tutaj jest również duża szansa na seks. Po prostu na seks. Dużo seksu. Jeżeli macie fajne związki, albo jeżeli jesteście w związkach, które się nie rozpadają, albo macie jakieś tam problemy, to może być bardzo ogniście w tym pod koniec miesiąca, bo przy karcie mocy, po pierwsze, to jest karta lwa, więc Wy będziecie wiedli prym. Pod koniec miesiąca tutaj Wy się czujecie sobą, czujecie się, że macie siłę, macie energię, taką fizyczną po prostu witalność, to jest raz, ale taką wewnętrzną siłę do radzenia sobie z problemami, do radzenia sobie z tym, co przynosi życie, co przynosi los, tak? I będziecie z siebie, myślę, tak personalnie zadowoleni. Ze swojej postawy, z tego, jak sobie poradziliście z tym problemem. I powiem Wam tak, jeżeli komuś z Was przychodzi do głowy, żeby decydować się na rzeczy, które Wam nie do końca odpowiadają, jeżeli przychodzi Wam do głowy, żeby czekać na kogoś lub na coś, jeżeli Wam przychodzi do głowy, żeby przyjmować po prostu to, co przychodzi, bez jakiegokolwiek filtra nałożonego typu czego ja naprawdę chcę i jak sobie to wyobrażam, to tutaj, jeżeli Wy staniecie po swojej własnej stronie, czyli spojrzycie na to, na co zasługujecie tak naprawdę i czego chcecie od życia i jak sobie wyobrażacie, że związki będą wyglądały i relacje, i nie poddacie się tej pokusie pójścia na łatwiznę i pozwolenia byle komu, byle jak wchodzić w wasze życie, to będziecie z siebie zadowoleni, będziecie z siebie bardzo, ale to bardzo dumni, że nie dałem się kolejny raz zrobić w konia, tylko postawiłem na siebie, postawiłam na siebie i czuję się po prostu no jak zwycięzca, jako ktoś, kto rządzi, po prostu ta kobieta tutaj rządzi. Możecie też skupić się na tym, że po prostu, żeby ładnie wyglądać. Często przy karcie mocy skupiamy się mocno na swoim ciele, na swojej też takiej seksualności, ale takie solo rzeczy. Bo tutaj macie też kartę pustelnika, więc bardzo ważne jest, żebyście Wy skupili się na sobie tylko. I teraz to już jest nieistotne. Czy Wy macie relacje, czy Wy nie macie relacji, cokolwiek, czy Wy macie relacje szczęśliwe, nieszczęśliwe, jakiekolwiek. W tym miesiącu bardzo ważnym jest, żebyście Wy na siebie spojrzeli. Być może inaczej niż zwykle. Spójrzcie na siebie i eksponujcie to, z czego jesteście dumni i pracujcie nad tym, z czego nie jesteście zadowoleni. Po prostu to będzie bardzo dobry, dobry czas na to dla Was. Dla takiej pracy nad sobą, eksponowania tego, z czego jesteście już zadowoleni i pracowania nad tym, żeby tych rzeczy, z których jesteście zadowoleni, przybywało. Po prostu. Jeżeli ktoś przyszedł po sprawy finansowe, jakieś urzędowe rzeczy mi się tutaj pokazują przy Was, które nie są do końca właśnie rozwiązane. I teraz, jeżeli macie jakieś właśnie takie prawniczo, administracyjno, jakieś urzędowe rzeczy związane z pieniędzmi, czy związane z pracą, czy z czymkolwiek, a to tutaj mamy no jednak czekanie. Mamy czekanie i tutaj może na początku nie przyjść jakby jakiś pozytywny komunikat, natomiast Wam i tak się uda to obejść tak, żeby było Wam dobrze. Nawet jeżeli ktoś Wam będzie gdzieś tutaj utrudniał pewne rzeczy albo coś pójdzie nie tak, jakiś werdykt będzie nie do końca pomyślny, to Wy znajdziecie inny sposób na to, żeby załatwić tą sprawę. Po prostu nie będzie tak, że oni powiedzą nie, to Wy się poddacie, spuścicie głowę i mówią, no dobra, nie, to nie. Nie. Przy rycerzu buław tak nie ma. Rycerz buław będzie, on jest bardzo taki też uparciuch. I przy dwójce buław, i przy karcie mocy mówi mi o tym, że będziecie dążyli do celu aż tak, aż po prostu wasze będzie na wierzchu, wyjdzie na waszą korzyść. Będziecie zadowoleni. Koniec końców z tych spraw finansowych również będziecie zadowoleni, z tym, że one mogą być opóźnione. Po prostu to może trwać i to może nie być od razu załatwione za pierwszym razem, za pierwszym pójściem, stanięciem w kolejce do okienka i to może tak nie pójść gładko, ale może się pojawić też właśnie druga, inna droga do załatwienia tego, bo dwójka buław pokazuje, że jest inne wyjście do załatwienia tej sytuacji, także nie poddawajcie się za pierwszym niepowodzeniem, jeżeli takie by gdzieś tam się ukazało na Waszej drodze. No dobra, i sprawdźmy, co jeszcze aniołki mają dla lwów do powiedzenia. Odrzuć nawyk kontrolowania. Pozwól tej sytuacji rozwijać się w naturalny sposób. No, nawet jeżeli ona rozwija się wolno, to nie przyspieszajcie. Pozwólcie jej się rozwijać tak, jak się rozwija. Bo sami widzicie, że ona się rozwija na Waszą korzyść. Jeżeli już macie cokolwiek popychać, cokolwiek robić, to popychajcie siebie do rozwoju. Popychajcie siebie w stronę siły. Ale sytuacji nie kontrolujcie. Ludzi nie próbujcie kontrolować, bo wiecie, samego siebie ciężko jest zdyscyplinować, a co dopiero innych. Pozwólcie, żeby rzeczy się rozwijały. Jeżeli potrzebujecie, tak jak już mówiłam, jeżeli będziecie potrzebowali chwilę wytchnienia, nie będziecie chcieli się angażować, czy to w inne relacje, czy to w jakieś inne, jakiekolwiek rzeczy, to tym samym nie blokujcie przepływu i przypływu różnych rzeczy, które będą się w Waszym życiu manifestowały. Nie blokujcie tego. Jeżeli Wy chcecie się zatrzymać, to się zatrzymujcie, ale rzeczy będą szły dalej i nie zabraniajcie rzeczom iść dalej. A szczególnie jeżeli one mają iść do przodu i w pozytywnym kierunku. To już absolutnie. No dobra, i jeszcze jedna karta dla lwa.
Poproś innych o wsparcie. Szczególnie jeżeli chodzi o tutaj. Jeżeli za pierwszym razem spotkacie się z jakąś negatywną odpowiedzią na coś, na cokolwiek, cokolwiek by to nie było, załatwiacie jakieś sprawy i pierwszy raz słyszycie nie, spróbujcie u innego urzędnika, spróbujcie u innej osoby, podpytajcie koleżankę, kolegę, znajomego, tatę, babcię, sąsiadkę, kogokolwiek. Może ktoś zna kogoś, kto będzie w stanie Wam pomóc. Po prostu w jakiejkolwiek tam sprawie. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli są tutaj lwy Zosie Samosie, które wszystko chcą robić same, anioły mówią, żebyście nie byli tacy uparci i tacy zawzięci na takim punkcie, że ja wszystko sama, ja wszystko sam, nic nikomu nie pozwolę sobie pomóc. Tego unikajcie, bo przy dwójce buław mogą się pojawiać przeróżne możliwości. Nawet takie, których się nie spodziewacie i które potencjalnie nawet no nie wiecie, skąd się wzięły. Nie spodziewalibyście się, że poznacie taką i taką osobę, która Wam może pomóc tym i tym. Ale tak się może dziać. I nie zakładajcie sobie, że ja sobie z tym poradzę tak, tak i siak, bo w tym miesiącu może tutaj zupełnie o 180 stopni się to różnić od Waszej wizji. No dobrze, moje drogie lwy, życzę Wam cudownego miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego czytania. Do zobaczenia w sierpniu, w Waszym sezonie, w Wasze urodziny. Całuję, do usłyszenia, mam nadzieję. Pa!